Kiedyś e, angażowaliśmy się w takie akcje. Zacząłem trenować kolarstwo i chciałem połączyć moją pasję z pomaganiem. E, mama pomogła mi zorganizować raz, wraz z siostrą, tatą e, tę akcję.
Zbieramy na najdroższy lek świata, czyli dziewięć i pół miliona, gdzie dziecko jest chore na rdzeniowy zanik mięśni, S M A typ, typ, typ pierwszy.
Z przyjemnością w takiej akcji wszyscy uczestniczymy, no bo to są rzeczy związane z psychiką dla tych dzieci. One bardzo pięknie reagują na to, że pomagają innym. Grupa się bardzo scala, ja jestem tym zachwycony.
Kiermasze, nie kiermasze, zbiórka praktycznie wszystkiego. Nakrętki, makulatura, złom.
Chciałem pomóc e, biednemu chłopczykowi, a po drugie dowiedziałem się też, że znajomi tutaj wspierali tą akcję, więc też chciałem jakoś tak ich też wesprzeć, ale przede wszystkim tego chłopczyka.